Dziś w wideoinformatorze opowiemy o tegorocznych Dniach Lubania oraz o zmianie siedziby lubańskiego ZGiUK-u. Jak co roku w ostatni weekend czerwca będziemy świętować Dni naszego miasta. W organizację Dni Lubania zaangażowane będą wszystkie instytucje zajmujące się kulturą i sportem w mieście. Te działania będą też wspierać placówki oświatowe oraz organizacje pozarządowe. Już dziś znamy większość gwiazd, które wystąpią na Lawie 26 i 27 czerwca.
Piątek, Dzień Młodzieżowy. Na scenie pojawią się lokalne grupy, zespoły znane, lubiane, m.in. zespół rockowy Kruk oraz gwiazda wieczoru Sylwia Grzeszczak. W sobotę dzień bardzo energetyczny, mieszany, na scenie zespoły taneczne, muzyczne. Zobaczyć będziemy mogli Modestę Pastisz, zespół Orfeusz oraz gwiazdę wieczoru zespół Papa Dance.
Rozmowy z kolejnymi wykonawcami wciąż trwają. W przyszłym miesiącu poznamy ostateczny program koncertów na Kamiennej Górze. Dni Lubania to nie tylko występy na Lawie. 27 czerwca w sobotę na lubańskim rynku będzie królowała historia.
Główną atrakcją będzie kilkanaście stoisk rzemieślniczych, na których dzieci, młodzież czy też dorośli będą mogli wykonać określone przedmioty samodzielnie. Będzie warsztat wypieku chleba, będzie inscenizacja historyczna, do tego otworzymy w muzeum nową wystawę, no i będzie prezentacja nowego obrazu pana Leszka, naszego wybitnego lubańskiego malarza, obrazu, który będzie ukazywał oblężenie Lubania w czasie wojny trzydziestoletniej.
Również w sobotę nasza Aleja Gwiazd Historycznych wzbogaci się o kolejną pozycję.
W bruku ulicy Brackiej pojawi się podpis i nazwisko cesarza Rudolfa II Habsburga. Oczywiście odsłonięciu tabliczki będzie towarzyszyła odpowiednia inscenizacja historyczna.
27 i 28 czerwca obiekty sportowe również będą tętniły życiem.
27 na obiekcie hali sportowej odbędzie się maraton Zumba. Rozpoczynamy wspólną zabawę od godziny 19.
28 czerwca Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji zaprasza na drugą galę boksu.
Równocześnie na obiekcie krytej pływalni będziemy w tym roku po raz drugi bić rekord mieszkańców miasta w pływaniu oraz po raz pierwszy będziemy przeprowadzać zajęcia aquaerobiku dla grup seniorskich.
Również w niedzielę zaprosimy Państwa do lubańskiego rynku na Dzień Aktywnej Rodziny. Tak jak w ubiegłym roku na dzieci i dorosłych będą tu czekać prezentacje i stoiska lubańskich organizacji pozarządowych.
Dodatkowo przewidziano bardzo wiele atrakcji dla dzieci, m.in. zjeżdżalnie, trampoliny, kule wodne, a także Warsztaty i programy animacyjne, które będą ich angażować przez cały dzień.
11 marca Zakład Gospodarki i Usług Komunalnych w Lubaniu otworzył nową siedzibę. W budynku przy ulicy Bankowej 8 będzie mieścił się zarząd spółki, biuro obsługi klienta oraz kasa. Mieszkańcy będą mogli tu załatwiać wszystkie sprawy, którymi zajmuje się ta spółka miejska.
A więc zamówić jakiś kontener, pojemnik, wywóz odpadów, sprzątanie, właściwie wszystkie rodzaje usług, które prowadzi ZGiUK.
Póki co przy ulicy Lwóweckiej pozostanie baza transportowa ZGiUK-u, ale planowana jest jej wyprowadzka na ulicę Bazaltową.
Przeniesienie tej bazy transportowej z ulicy Lwóweckiej pozwoli miastu zagospodarować teren, który obecnie zajmuje spółka ZGiUK, na parking, który będzie służył wszystkim mieszkańcom oraz przyjezdnym. Dodam, parking bezpłatny.